Zakład Mechaniki Elektromechaniki Samochodowej Piotr Mórz, Kraśnik, ulica Podleska sześć.
Mimo tego, że są jeszcze wakacje, to do rozpoczęcia roku szkolnego jest coraz bliżej. Każdy rodzic pragnie, aby jak najlepiej przygotować swoje dziecko do szkoły. Ci, którzy chcą uniknąć długich kolejek i stresu, już teraz powinni zainteresować się zakupem podręczników szkolnych i wszystkich niezbędnych artykułów.
Pierwszego września we wszystkich szkołach po dwumiesięcznej przerwie wakacyjnej uczniowie usłyszą pierwszy dzwonek na lekcje. Od tego dnia będą mieli szkolne obowiązki. By dobrze je wykonywać, należy być dobrze przygotowanym. Potrzebne będą podręczniki, zeszyty i inne artykuły papiernicze. Niektórzy rodzice swoim dzieciom wolą kupić podręczniki nieco wcześniej i już w wakacje w kraśnickich księgarniach jest ruch i duże zainteresowanie. Czy jest już zainteresowanie kupnem podręczników?
Jak najbardziej, no już najwyższy czas, żeby zainteresować się zakupem podręczników. Coraz większe zainteresowanie jest i coraz więcej klientów do nas przychodzi. Jest to trochę uzależnione od, od pogody, ponieważ w momencie, kiedy, kiedy jest ta pogoda kiepska, wtedy pewnie, pewnie mniej pracy na działkach czy, czy w gospodarstwach rolnych i, i wtedy klienci przyjeżdżają i, i jest zdecydowanie większy ruch wtedy.
Zwlekaniem z kupnem podręczników na ostatnią chwilę nie jest dobrym rozwiązaniem. A co radziłby pan kupującym klientom?
Proszę Państwa, przede wszystkim nie odkładajcie tego na ostatnią chwilę. I tak musimy kupić te podręczniki, więc zróbmy to teraz, a nie we wrześniu, ponieważ we wrześniu przede wszystkim mogą być problemy z dostępnością, bo nakłady się wyczerpują. Zresztą tak na dobrą sprawę nie wiemy na przykład, ile w tym roku pójdzie dzieci do pierwszej klasy, ponieważ w sierpniu dopiero się to okaże i, i nie wiadomo, czy wydawcy przewidzieli, ile tych podręczników wydać dla tych pierwszaków i czy, czy, czy tu trafią. I może być taka sytuacja, że zabraknie nam tych podręczników. Zresztą we wrześniu są już kolejki, jest nerwowość, także zachęcam Państwa do odwiedzenia księgarni teraz.